Peugeot Boston. Peugeot Boston. Będzie mi się śni, już mi się śni Peugeot Boston, bo to jest odcinek nagrywany wiele miesięcy, 10 godzin surówki, nie wiem ile terabajtów do tego. Poza tym użyłem całego arsenału moich narzędzi. Będzie w tym odcinku polerowanie, szlifowanie, smarowanie, nabłyszczanie, prostowanie, wymienianie, dokręcanie. Ten rower nie miał wielu problemów. Poza tym, że nie miał łańcucha, kasety, miał rozklekotany suport, zaśniedziałą korbę, zaśniedziałe koła, niedziałające manetki, śmierdzące siodełko. To poza tym był w bardzo dobrym stanie.
No to lecimy. Zróbmy sobie ten odcinek bez muzyki w podkładzie, tak żeby było słychać odgłosy narzędzi, starych części i wszystkich tych starych klamotów Peugeota składanych razem. Dajcie znać, czy taka wersja bez muzyki fajnie się ogląda. Rower był pokryty nie wiem czym. To nie był kurz i brud i ziemia, to był jakiś brud sklejony z rdzą, sklejony z nalotami jakimiś różnymi i z starym smarem. Do usunięcia bardzo trudny. Najpierw używam degreasera, pozwalam mu wchłonąć się, wcieram go za pomocą tego pędzelka w to, cokolwiek to jest na tym rowerze. Tym była pokryta przerzutka, w zasadzie pół roweru łącznie z ramą. Więc zobaczmy, jak używając szczotek i ścierek i parownicy będę w stanie wyczyścić te części. Oglądamy. Widziałeś kiedyś tak zaklejone koło smarem? Pierwszy raz coś takiego widzę. Tak, aż tak. No panie. Jest dobrze. Działa to. Dla mnie efekt jest niesamowity. Odtłuszczacz plus wysoka temperatura z parą daje nam świetny efekt. Mi się podoba. Odtłuszczacz, parownica, różne rodzaje szczotek i taki mamy efekt. Tylna piasta oczekuje właśnie na czyszczenie, przednia wygląda tak. Dla takiej roboty lubię tę robotę.
Po wyczyszczeniu obu kół na błysk, niemalże, zabieram się za pomocą zmywacza do hamulców za odtłuszczenie wewnętrznej strony obręczy, tak by dobrze przykleiła się do niej taśma. Nie jest to specjalna taśma rowerowa, to jest taśma zwykła, izolacyjna. Dwie warstwy tej taśmy dobrze zabezpieczą obręcz, a z drugiej strony dętkę przed otworami w niej. Czas na opony i to jest jeden z momentów, kiedy rower nabiera wyglądu. Zastosowałem tutaj oponę z jasnym rantem. Akurat miałem takie dwie nowe opony, ale ona świetnie pasuje do ciemnobrązowej, metalicznej ramy z jaśniejszymi brązowymi napisami na niej. Poza tym taka właśnie opona jakoś bardziej mi pasuje do projektu 30-letniego. Oba koła wymagały odrobinę centrowania, czego wam nie sfilmowałem, ale co mnie zaskoczyło najbardziej, to fakt, że żaden z nypli nie stworzył zimnych spawów ze szprychami. Wszystkie obracały się bardzo fajnie, przyjemnie, nie musiałem trzymać szprych tak, żeby nie obracały się razem z nyplami, więc centrowanie trwało kilka minut, a to efekt lśniącej obręczy. Biorę się teraz za otłuszczanie tylnej obręczy, zakładanie taśmy. Jak widzicie, całkiem szybko i sprawnie mi to idzie. Do tego tylna opona i po założeniu obu opon rower już jakoś wygląda. Widzimy, jak to będzie mniej więcej na końcu wyglądało. Zobaczycie, że kiedy dodamy do tego prostą, srebrną, fajną kierownicę, zresztą oryginalną z tego roweru, wygląd będzie piękny. Zrezygnowałem z błotników i bagażnika, z którymi właściciel tego roweru przysłał mi całość. Jak będzie chciał, to sobie założy, ja bym nie zakładał. No z tym bębenkiem będzie jeszcze ciekawa historia, to za chwilę, ale teraz srebrna, srebrna piasta.
<laughs> Korba wygląda tak. I to jest brud, który ciężko by było zmyć po prostu. To jest już prawie całkowicie wykończona przeze mnie korba. Większych, głębszych rys nie ściągam. Tak to wygląda, to jeszcze będzie dokładnie czyszczone. A to jest ramię, które właśnie teraz będzie polerowane. Zakładamy okulary do tego. No, bierzemy się za to ramię. Pokażę Wam na przykład, jak ten bok, który jest bardzo, bardzo nieładny, wygląda. Pokażę Wam, jak to idzie na szczotce. Na szczotce bardzo delikatnie. To jest dosłownie chwileczka.
I jak widzicie, to coś schodzi od razu. Bardzo, bardzo szybko. To pokażę Wam jeszcze na przykład tutaj te okolice. Zobaczcie, jak to szybko pójdzie. Lekkie przyłożenie. I tam, gdzie przykładam, od razu znika taki brud, czy też rdza, jakiś nalot, jakieś utlenienie się aluminium. A teraz pokażę Wam polerkę. Oczywiście uważam na napisy. Można delikatnie przepolerować ten obszar razem z napisem, ale nie tak głęboko jak w innych miejscach, żeby napis został. Tu jak widzicie polerowałem i udało mi się tak to zrobić, żeby napis został. Teraz pojedziemy tutaj. No to się oczywiście wydaje, że to idzie tak bardzo szybko, bo trzeba to robić wolniej i dokładniej, żeby nie pozostawiać też śladów po polerce, ale jak widzicie różnica olbrzymia. No i teraz weźmiemy sobie moją beżową 1500, tego elementu już wypolerowanego, tego fragmentu. Jak widzicie, o, widać jeszcze rysy po polerce, więc naprawdę to trzeba troszeczkę wolniej robić i się po prostu do tego przykładać, ale widać, że tu jest wypolerowane bardziej niż tu. Tu jest bardziej matowe. Tu braliśmy trochę głębsze rysy, tu mniejsze. No i mniej więcej takie coś osiągnę. Te rysy, które widzicie na tej korbie, to są rysy nie z polerowania, ale po prostu z jej użytkowania. Musiałbym więc głębiej pójść, żeby te rysy zlikwidować. Oczywiście jest to możliwe, ja po prostu chcę tylko tę korbę odnowić lekko. Poza tym uczę się polerki. Tak to wygląda. To wygląda dobrze.
Zębatki i wszystkie elementy korby, czyli śrubki, podkładki, były polerowane w tym tumblerze przez całą noc. Wyglądają znacznie lepiej. Jeszcze nie są całkowicie gotowe, zaraz je wykończymy.
Yeah.
I tyle w temacie skuteczności parownicy.
Jesteśmy coraz bliżej. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Wszystkie podkładki, śrubki niemal idealnie się wypolerowały w tumblerze. Teraz składamy korbę. Film ze składania bardzo szczegółowy macie już na kanale SzajBajk. Tutaj tylko przypominam Wam, że zębatka zawsze ma specjalne oznaczenie, żebyście wiedzieli, jak ją obrócić. Tym oznaczeniem ma się schować za ramieniem korby. Poza tym pamiętajcie, że korby retro miały więcej części, a podkładki niekoniecznie będą tej samej grubości. W tego typu rowerach koło nie do końca wkłada się w haki ramy, przynajmniej z jednej strony. Należy je wycentrować tak, żeby znajdowało się dokładnie na środku ramy.
Oh yes.
Słów kilka o cantileverach. Hamulce typu cantilever to właśnie takie hamulce, jakie teraz widzicie. To jest jedno z ramion, każde się składa z dwóch. To były hamulce poprzedzające jeszcze V-brake'i, słabsze od nich, ale też dosyć wydajne, łatwe w złożeniu. Tutaj macie pokazane w zasadzie wszystkie części takiego podstawowego cantilevera, tak żebyście wiedzieli, jak podkładki należy włożyć, tak żeby można było potem ustawić klocki hamulcowe. Wszystko jest dosyć proste, nie powinniście mieć większych problemów. Rozłożenie cantileverów na części pierwsze, wyczyszczenie i nasmarowanie znacząco poprawi jakość hamowania, a zwłaszcza sposób, w jaki hamulce będą odbijały, kiedy puścicie klamki. Nałożenie smaru na piwoty tych hamulców nie tylko poprawi płynność ich pracy, ale też zabezpieczy same piwoty przed właśnie nalotem rdzy. Świetnym sposobem przed nałożeniem smaru byłoby jeszcze wyczyszczenie za pomocą bardzo drobnego papieru ściernego tych pivotów i wypolerowanie, ale uwierzcie mi, nie miałem już siły na to. Teraz sprawdzam, czy hamulce poruszają się płynnie i czy sprawnie odbijają. Tak się dzieje w tym przypadku.
Pamiętamy, że smar nie tylko zmniejsza tarcie, ale też uszczelnia. I często widzicie, że szajbajk wkłada wręcz za dużo smaru w niektórego rodzaju łożyska, piasty, zwłaszcza w tego typu systemach, czyli w starym, restaurowanym suporcie, który ma bardzo słabe uszczelki, więcej smaru to więcej kilometrów przejechanych bez serwisu. Smar zatrzyma wodę, zatrzyma brud. Od zewnątrz oczywiście wszystko wytrzemy, a zobaczcie, te uszczelki, no to nie są jednak te suporty co dzisiaj. Co jednak mnie zaskoczyło w tym przypadku, to fakt, że nie musiałem wymienić żadnej części oryginalnej. Wszystkie te oryginalne części suportu są oryginalne. Czekajcie, bo mi źle wyszło. Chodziło o to, że wszystkie oryginalne części udało się wyczyścić i suport będzie chodził płynnie, co zaraz zobaczycie. I teraz uwaga, na śmierdzące siodełko, buty, wkładki najlepsza jest parownica. Przenosimy się przynajmniej chwilowo do starego studia, bo tu jest ogrzewanie, a w szajbazie, no tak w październiku średnio się pracuje z metalowymi kluczami. A teraz siedmiorzędowy bębenek, 7 i 8 najprawdopodobniej. Po tylu latach zapadki działają jak nowe. Niniejszym koła są gotowe na kolejne dziesiątki tysięcy kilometrów, dosłownie.
Yeah. I tutaj taka mała dygresja. Kiedy widzicie na ramie napis 21 Speed, to znaczy, że jeżeli z przodu macie trzyrzędową korbę, to z tyłu będziecie mieli nie dziewięciorzędową kasetę, bo taką poleciłem kupić właścicielowi roweru, tylko siedmiorzędową. 3 razy 7 to 21. Tak, 3 razy 9 to 27. No tak mi się czasami zdarza. No. Dlatego mam teraz wolną kasetę do jakiegoś innego projektu. <laughs>
I to jest właśnie nasza siódemeczka. Ta kaseta siedmiorzędowa na ten bębenek wchodzi z podkładką. Wymagana jest podkładka, bo inaczej nie dokręcicie nakrętki kasety. Więc spodziewam się, że z podkładką wchodzi siódemka, bez podkładki ósemka, dziewiątka nie mieści się, wymaga innego bębenka. Ten siedmiorzędowy łańcuch Shimano, prawdopodobnie też kompatybilny z ośmiorzędowymi kasetami, zapina się na przygotowany już do wpięcia, jak widzicie, do wciśnięcia pin. Nie mamy tutaj żadnego szybkiego ogniwa typu Quick Link, więc jeżeli potrzebujecie dociąć łańcuch, to z drugiej strony go skracacie, a ten pin po prostu zostaje. Wracamy do sterów na chwilę.
Old one, new one. Whoops.
Górna i dolna miska łożyska sterowego ma tę samą średnicę, bo nie mamy tutaj rury sterowej typu tapered, natomiast te miski inaczej wyglądają, więc kiedy wyciągacie stare miski, wybijacie je, zwróćcie uwagę na ich wygląd. Przy okazji, dostałem kilka narzędzi bardzo wysokiej jakości, marki, której nie znałem wcześniej, więc niedługo Wam o niej opowiem, bo zacząłem już testować, wygląda to całkiem fajnie. A oto prosty test, który wykonacie, kiedy nie wiecie, jaką stroną włożyć wianuszek. Jeżeli wszystko kręci się lekko, włożyliście dobrze. Jeżeli kręci się, bo też się będzie kręcić, ale gorzej, to źle włożyliście.
Shoot.
Okidoki, mamy kierę, więc czas na kokpit. A jeśli kokpit, to manetki. Obie manetki w tym rowerze nie działały tak, jak powinny. Lewa nadal nie do końca mi odbija. Lewa manetka wrzucająca przednią przerzutkę. Więc musiałem to wszystko rozebrać, wyprostować, nasmarować. Dokładny film, jak rozbieram obie manetki na części pierwsze i składam, będzie opublikowany bezpośrednio po tym.
Każda manetka składa się z wielu części, ale jeżeli będziecie ją rozkładać i składać krok po kroku razem z moim poradnikiem, poradzicie sobie bez problemu. Przy okazji nie łudźcie się, że kiedy rozłożycie sobie jedną manetkę, to w jej składaniu pomoże Wam w międzyczasie zaglądanie na drugą już złożoną, dlatego że lewa i prawa to zupełnie inne manetki. Teraz odrobina wody na kierownicę i na samego gripa, skóropodobnego i w ogóle to świetnie wyglądającego. W każdym projekcie bardzo lubię moment zakładania pancerzy i linek, bo wiem, że zaraz będziemy testować przełożenia. I racja, tutaj w przelotce pancerza do przedniego hamulca brakuje jeszcze śruby baryłkowej. Nie wiem, czy ją zgubiłem, czy po prostu jej nie było, ale trzeba taką dokupić. I tutaj także mały eksperymencik, czy nowoczesne klocki hamulcowe do V-brake'ów będą pasowały do takich cantileverów. Od biedy tak, ale wolałem nie ryzykować, dlatego że te mają cieńsze pivoty, jeżeli tak to można nazwać w klocku hamulcowym. I nie jestem pewien, czy cantilevery dobrze by je trzymały, więc wróciłem do starych okładzin. Które końcówki na linki wybieracie? Ja wybrałem te mniej rzucające się w oczy, ale wciąż kolorowe.
I jak zawsze przypominam, że przy mocowaniu linki należy zwrócić uwagę na to, żeby znajdowała się po właściwej stronie śruby mocującej. Tam też powinniście się dopatrzeć jakiegoś rodzaju rowka, jakiegoś rodzaju śladu po poprzedniej lince chociaż. Tu się przyda odrobina regulacji przedniej przerzutki. I patrzcie, jak to śmiga. Wiem, że nie wierzycie patrząc na nowoczesne DI2 i AXS-y, ale naprawdę system przerzucania nie zmienił się bardzo przez dziesiątki lat. To jest krem K2 do czyszczenia, może bardziej nawet do konserwacji skórzanej tapicerki w samochodzie. I chociaż to siodełko z całą pewnością ze skóry wykonane nie jest, to wyraźnie widzę, że jest lepiej odnowione i zabezpieczone przed wodą. I potem. Uf, popatrzmy na efekty tej roboty.
Skończone. Napiszcie, czy Wam się podoba, albo jak byście przerobili ten rower po swojemu, a następny odcinek to dokładne składanie i rozkładanie tych manetek DX, a po tym nadchodzą dwa rowery kupione, tanie używki na 26-calowych kołach, przerobione na elektryki do śmigania po mieście i nie tylko.